Witam wszystkich serdecznie w kolejnym programie Rozmowy w studiu Tygodnika Płockiego. Gościem naszym jest Rafał Sakowski, kierownik obszaru bezpieczeństwa Fundacji ORLEN. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
I zanim przejdziemy do rozmowy, przeczytam taki krótki komunikat, który nam wiele powie. ORLEN dwukrotnie zwiększył fundusz wsparcia dla straży pożarnych. W tym roku koncern rozdysponuje rekordową pulę aż dwudziestu milionów złotych. ORLEN na Straży to wsparcie dla jednostek ochotniczej i państwowej straży pożarnej. Granty o wartości do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych będą przeznaczone na zakup nowoczesnego sprzętu i specjalistyczne szkolenia. Rekordowa wartość funduszy pozwoli na zwiększenie zakresu finansowania, z którego w ubiegłym roku skorzystało dwieście jedenaście jednostek O S P i P S P gromadzących blisko trzy tysiące strażaków. I tutaj właśnie mam takie pytanie, czy to zwiększenie środków do dwudziestu milionów złotych na program ORLEN na Straży związane jest z tym, że w ciągu roku zmieniła się sytuacja w jednostkach? Czy wzrosły potrzeby strażaków, co skłoniło grupę ORLEN do tak znaczącego zwiększenia wartości programu?
Przede wszystkim chyba informacja od strażaków i nasze możliwości, to jest ta duża zmiana, ale też coraz lepsze projekty, które my jako Fundacja ORLEN chcemy dofinansować. Bardzo mocno na nie patrzymy, na ich jakość i widzimy, że, one, że ta jakość mocno rośnie, więc nie chcieliśmy nikogo odprawiać z kwitkiem.
Program obejmuje, jest to ogólnokrajowy, tak, że jednostki z całego kraju mogą się angażować, ale y, warto, żeby wzięły w nim udział, napisały wnioski jednostki O S P y, z Płocka i z okolic.
Dokładnie.
I właśnie dlaczego?
Generalnie tak, program jest otwarty dla wszystkich jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej i bez znaczenia, czy są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, czy nie, bo jest taki, taki system. Jest jednak pewna lista jednostek, które dla nas, jako dla grupy ORLEN kapitałowej, ma bardzo szczególne znaczenie. To są te jednostki, które wspierają naszą infrastrukturę i między innymi jednostki z Płocka i okolic taką infrastrukturę wspierają, uczestnicząc w ćwiczeniach, zabezpieczając nasze działania, czy prowadząc dla nas zajęcia edukacyjne.
Y, możemy jakąś liczbę tutaj podać albo podać właśnie przykłady tutaj jednostek z...
Chociażby O S P Płock, naj, bo najbliższe nam chyba tutaj.
Mhm, ale jednocześnie czy Gostynin i Sierpc też mają szansę na przykład w, na pozyskanie środków w tym programie, czy... Jakie są kierunki, może tak?
Szczegółowa lista jednostek, szczegółowa lista jednostek tych, które mogą startować w dedykowanej ścieżce dla podmiotów współpracujących z grupą kapitałową ORLEN jest opublikowana na naszej, na naszej stronie.
Mhm.
Jest to ścieżka tak zwana jeden B, czyli ratownictwo chemiczne dla jednostek grupy kapitałowej, ale inne jednostki O S P, również nieobecne na tej liście, czy to będące w systemie krajowym, czy nie będące w tym systemie, również mogą w nim startować. Każda z jednostek znajdzie dla siebie miejsce.
Czyli najlepiej najpierw sprawdzić się na tej liście, czy...
Najlepiej po prostu zajrzeć do regulaminu, zajrzeć do pytań i odpowiedzi, przeczytać go na spokojnie i powoli, bo nie kolejność składania wniosków ma znaczenie, a dobrze napisany projekt.
Mhm. W jakich kierunkach? Bo tutaj są też pewne wytyczne, o których warto pamiętać i co już nam, jeżeli Pan właśnie opowie o tych kierunkach, też na, nakieruje nasze jednostki, jak się tutaj przygotować do tego.
Kierunki, które wybraliśmy, są to kierunki konsultowane zarówno z, na, z naszymi strukturami Orlenu, jak i z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi i Państwową Strażą Pożarną. Jest to typowe ratownictwo drogowe, czyli wszystko, co się z nim wiąże, ratownictwo związane ze zmianami klimatu, ale również ratownictwo chemiczne i tu jest też, też nowość, odnawialne źródła energii, bo i te jakby źródła niosą za, za sobą pewne zagrożenia, ale im, im chcę przeciwdziałać.
Mhm. Czyli ten ostatni aspekt to jest nowość w programie, tak?
To jest duża nowość ze względu na to, że widzimy zmieniają, zmieniające się potrzeby ratowników.
Mhm. Mhm.
Ratownicy coraz częściej jeżdżą do wypadków związanych chociażby z pojazdami hybrydowymi, pojazdami elektrycznymi, czy farmy fotowoltaiczne. Te nie przynoszą naszego dużego zagrożenia, ale musimy być na to gotowi. My jako społeczeństwo, ale również strażacy.
Po poprzedniej edycji, na co szczególnie właśnie skierowana była uwaga strażaków, na co chcieli pozyskać fundusze, w jakich kierunkach, co było, cieszyło się zainteresowaniem?
Co się cieszyło zainteresowaniem, to jedno, ale co się spotkało z, du- z dużą, naszym bardzo pozytywnym odbiorem, to że strażacy chcą inwestować nie tylko w sprzęt, który w przypadku działań specjalistycznych straży pożarnych jest bardzo drogi, oni chcą inwestować w wiedzę, nowe umiejętności, więc mieliśmy dużo informacji o tym, dużo głosów, żeby był jakiś wymóg udziału w szkoleniach. W tym roku dwadzieścia procent budżetu grantów, które przeznaczamy, musi być przeznaczone na warsztaty specjalistyczne, szkolenia. Zaproponowaliśmy tą listę wspólnie ze strażakami, ale ta lista jest otwarta. Jeśli jakaś jednostka ma szczególne potrzeby, jesteśmy na nią otwarci.
By, była taka mm, uwaga, e, nie tylko szkolenia podnoszące kwalifikacje, ale też e, wsparcie psychologiczne dla strażaków.
Również.
I czy to też wypłynęło od nich samych właśnie po e, działalności właśnie takiej, po ich służbie z poprzedniej?
Wsłuchując się w ich głosy, dotarła do nas informacja, że zarówno oni chcą się czuć bezpiecznie w tym, co prowadzą, bo spotykają się z bardzo różnymi zdarzeniami, ale również mówią o tym, że oni bardzo często są pierwsi na miejscu, właściwie najczęściej są pierwsi na miejscu i chcą umieć nie tylko udzielić tej pomocy fachowej, medycznej, ale też pomocy psychologicznej.
Myślałam też, że to dla nich też jest potrzebne jakieś takie zabezpieczenie, że nie tylko jak zachowywać się w, w przypadku ofiar, powiedzmy, wypadku zdarzeń, ale też czy jest nacisk kładziony na to, jak pomagać samym ratownikom, strażakom radzić sobie ze stresem związanym z, e, z akcjami, z udziałem w często trudnych akcjach.
Tak naprawdę wszystko, o czym mówimy, mieści się w tej kategorii, więc zarówno pomoc strażakom, jak i pomoc osobom w zdarzeniu będzie przez nas pozytywnie rozpatrywana.
Jaka wartość jest dofinansowania? O jakie kwoty możemy się tutaj, możemy, strażacy mogą się starać właśnie w tych, w tych wnioskach, które będą składać?
Mhm. W ramach rekordowego budżetu, jak na ten rok, dwadzieścia milionów złotych, to są granty od czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy.
w zależności od wybranej ścieżki.
Czyli tak, mówimy, że dwadzieścia procent wartości wniosku musimy przeznaczyć na szkolenia, tak, a resztę na rzeczy, które zawarte były w wniosku, na przykład na sprzęt, tak?
Można na sprzęt, ale ta wartość szkoleń może być wyższa. Z naszej strony w regulaminie jest zapis nie mniej niż dwadzieścia procent. Jeśli strażacy chcą naprawdę iść w kierunku szkoleń, a jest taka duża grupa strażaków, którzy chcą się wymieniać wiedzą, chcą tej nowej wiedzy, jesteśmy otwarci na to, żeby ten procent był większy.
Po przykładzie ubiegłorocznym, co szczególnie potrzebne jest strażakom? Na co, jaki sprzęt teraz jest szczególnie taki potrzebny w jednostkach?
Duża ilość projektów zeszłorocznych została skierowana do strażaków, którzy chcieli dołączyć do tak zwanego Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Ponad sześćdziesiąt cztery projekty z tych dwustu jedenastu pozytywnie rozpa-, rozpatrzonych dotyczyło tak, tego typu jednostek i tam ten sprzęt jest bardzo mocno znormalizowany, jest mocno określony rodzaj sprzętu, który mo-, można zakupić i my po-, dofinansowaliśmy i finansowaliśmy zakup tego sprzętu. Od ratownictwa drogowego, poprzez kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy, przez ra-, ratownictwo medyczne i sprzęt jemu służący, po środki ochrony indywidualnej, czyli to, co chroni strażaka, e, podczas działań czy gaśniczych, czy innych ratowniczych.
Mhm. Co będzie szczególnie punktowane podczas tego naboru? Powiedzmy, może podpowiedzmy, jak napisać dobry wniosek, bo tutaj chyba jest całe clue, żeby, żeby właśnie zrobić odpowiednią pracę przygotowawczą, tak, żeby wykazać to wszystko. Jakie by Pan dał właśnie takie wskazówki, jak wygląda dobry projekt?
Dobry projekt to projekt, który jest przemyślany, który ma cel, który ma rezultat i który niesie za sobą skutki i dobrze napisany budżet, który jest powiązany z tymi pierwszymi trzema rzeczami. W regulaminie otwarcie mówimy o tym, na co zwracamy uwagę, czyli na, nie tylko na same potrzeby sprzętowe, ale potrzeby szeroko jednostki, potrzeby lokalnego społeczeństwa i angażowanie innych podmiotów, żebyśmy nie zamykali się w ochotniczych strażach pożarnych, ale kierowali projekt również do społeczeństwa.
Dobrze, to jest jedna rzecz. Teraz tak, ważne są wszystkie terminy, tak? Program ruszył piątego maja, już wtedy te pierwsze wnioski można było wysyłać. Do kiedy można składać wnioski i później właśnie jak wygląda dalej rozpatrywanie i wyniki?
Faktycznie piątego maja ogłosiliśmy wnioski. Po pierwszych dwóch dniach tych wniosków już złożonych do naszej, do naszej fundacji była ponad setka. Spodziewamy się około trzech i pół tysiąca wniosków, a to spodziewamy się zamkniemy trzydziestego czerwca. Czyli dwa mies-, dwa miesiące na, do napisania dobrego projektu.
W zeszłym roku było dwieście jedenaście projektów wyłonionych.
Mhm.
Pan mówi, że teraz będzie trzy i pół, może być trzy i pół tysiąca wniosków złożonych.
Wniosków. Mhm.
To ogromne zainteresowanie.
Ogromne zainteresowanie, które przekłada się na czas sprawdzania wbrew pozorom, bo to jest trzy i pół tysiąca wniosków do przeczytania i do porównania ze sobą i do oceny, więc ten czas oceny rezerwujemy sobie prawie dwa miesiące i publikujemy wyniki około ósmego września i tyle, ile składamy wnioski, tyle będziemy je rozpatrywać.
I jak później ta dalsza droga wygląda? Czy później właśnie też strażacy mają określony czas na realizację tego projektu, na wydanie tych, tych przyznanych środków?
Czas jest bardzo długi, bo to jest ponad pół roku.
Mhm.
Będziemy rozmawiać o rozliczeniach ze strażakami proje-, zrealizowanych projektów w maju przyszłego roku.
Mhm.
Pół roku na szkolenia, na zakup sprzętu, odpowiednia ilość.
Czy jednostki, które brały już udział w tym programie, czy one mogą ponownie starać się na przykład na nowy jakiś, realizację nowego, nowych swoich pomysłów?
Mogą. Wszystkie jednostki, które istnieją w Polsce, mogą starać się o realizację wniosków, zarówno te jednostki, które nigdy nie składały wniosku, te jednostki, które z jakichś przyczyn w zeszłych latach nie otrzymały środków finansowych lub otrzymały je rok lub dwa lata temu, ale również jednostki, które w zeszłym roku pozytywnie przeszły naszą weryfikację i zrealizowały super projekt.
Był kontakt z tymi strażakami, z jednostkami, że wypływały jakieś wnioski z tych, że to nie tylko właśnie jest rozdysponowanie pieniędzy na konkretne cele, ale też rozeznanie potrzeb strażaków i ich sytuacji, tak? Że to po prostu była taka nawiązanie takiej współpracy takiej, na takim głębszym poziomie, że tak powiem. I jak, jak pan właśnie ocenia teraz obecną sytuację i wyzwania strażaków po tych konsultacjach, po poprzednim programie?
Przede wszystkim to, nasz kształt projektu odpowiada na te potrzeby, bo nowe kierunki, nowe źródła finansowania, ale również nowy rodzaj szkoleń i wymóg tych szkoleń.
Mhm.
To jest wynik konsultacji ze, straża-, ze strażakami i ich ciągły tak naprawdę udział w tym, w tym projekcie, informacje zwrotne nie tylko na etapie ogłoszenia wyników, ale to także w trasie trwania projektu. My, żeby taki projekt zrealizować o bardzo dużym budżecie, rozmawiamy.
Mhm.
Przede wszystkim rozmawiamy. To nie są nasze pomysły, to są pomysły strażaków, które przelewamy na papier.
Mówi się o wsparciu, jest dużo właśnie powiedziane, że strażaków wspierają, nawet samorządy też się jakby tutaj chwalą, e, chwalą.
Mhm.
No właśnie, no myślę, że wszyscy powinni wspierać po prostu strażaków, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo i jak się okazuje, że też liczy się to wyposażenie i to, że ta pomoc dla nich też jest ważna, żeby to wszystko się rozwijało i było na jak najwyższym poziomie. Czy, czy właśnie ORLEN tutaj czuje jakąś taką misję?
Jest to jeden z naszych filarów, bez, bezpieczeństwo jest jeden z naszych filarów fundacyjnych, a bezpieczeństwo w Polsce to przede wszystkim strażacy, tak? To są pierwsi, pierwsi, których będziemy widzieć przy pożarze, jedni z pierwszych, którzy będziemy widzieć przy wypadkach. My i strażacy, my fundacja i strażacy to tak naprawdę praca cały rok, bo nie tylko tym projektem, ale również skierowanymi do nich innymi zadaniami, a planujemy wspólnie konferencje szkoleniowe, konferencje związane z profilaktyką tego, co robią na co dzień. To jest coś, co będziemy pracować dla, wspólnie i razem przez cały rok.
Ja jeszcze tylko przypomnę, że w powiecie płockim i w mieście Płock działa ponad dziewięćdziesiąt jednostek O S P, w tym mamy piętnaście jednostek w Krajowym Systemie Ratownictwa Gaśniczego. W powiecie sierpeckim jest ich około dwudziestu i podobnie w gminie Gostynin. Także jeszcze raz zachęcamy do udziału tutaj w programie ORLEN na Straży naszej jednostki z naszego terenu. No i życzymy powodzenia tutaj w później weryfikacji i cierpliwości przy tej ilości, która tutaj pewnie zaleje fundację.
Zarówno Płockim, Płockim Strażom Pożarnym, jak i wszystkim po prostu piętnastu tysiącom życzymy powodzenia.
Ślicznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu.